Cześć tu, Mari Mari, zapraszam Was na wznowę zdrapki Szczęśliwe linie. Mam 6 sztuk, wszystkie nadrapane. Numerki 10, 16, 25, 27, 99 oraz 100. Zaczniemy od dziesiątki. Na razie nie mamy linii. Szukamy jeszcze tęczy i wiśni. Tęcza jest. Wiśni nie widzę. Kości i dzwon. Dzwon jest. Kości też. Sprawdźmy, czy nic nie przegapiłam. Przegapiłam gruszkę. Przegapiłam dzwon. Arbuza. No nic, sprawdźmy kontrolne. No niestety różne, więc dziesiątka pusta. Oglądałam już inne kanały i widziałam, że wznowa wyszła całkiem fajnie. Kości i wiśnie. I ostatnie dwa symbole to jabłko i śliwka. I co? Nie ma nic? Chyba nie ma nic. No niestety kolejna zdrapka pusta. Miałam białą wersję, widziałam dużo było wersji niebieskich na kanałach. Chociaż białe też widziałam. Trefl i kości. O, jest linia. Jeszcze dwa symbole to diament i truskawka. I chyba nie ma. No to sprawdźmy, co się kryje pod linią. 3 złote. Powinno być DD, zgadza się. Zdrapka z numerem 25. Mamy zwrocik, super. Kolejna zdrapka, już mi się linia utworzyła. Numer 27. Szukamy jeszcze słonia i gwiazdy.
Oraz pika i cytryny. Cytrynka jest. Pika nie widzę. No to sprawdźmy. 3 złote. Kontrolne DD zgadza się. Super. Mamy już dwa zwrociki. Szukamy dalej. Banan i serce. I ostatnie dwa. Garnek i winogrono. Z tego co widzę, to tu nie ma nic. No niestety się zgadza. I ostatnia zdrapeczka. Słońce i klucz. O, tu słonia nie zdrapałam. I ostatnie dwa symbole to banan i korona. Tu jabłuszko niezdrapane. Tu korona niezdrapana. No ale chyba nie ma nic. Sprawdźcie ze mną. No zgadza się. Cztery zdrapeczki puste. Mamy dwa zwrociki w numerze 27 i 25. Więc nie jest najgorzej. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę miłego dnia. Pa!